Zobacz.
Światło mu nawet nie przeszkadza, ale
Ojeju, cześć.
Teraz się skulkował.
Nie skulkował się. No on się tylko na mnie patrzy teraz.
Nastroszył kolce, tak? A to on czy ona jest?
No, on się patrzy tutaj. A ja nie wiem. Jest jeżyk. Dzień dobry. <laughs> Cześć.
Hello. Wypiął się na nas. <laughs>
<laughs>
Hello.
Jeżyku. Nie boisz się mnie?
On idzie do swojej żony. Albo to żona idzie do męża.
No.
Ciekawe, czy się stykną i zrobią się małe jeżyki.
No. Patrz. Jaki jestem fajny. A. <laughs>
Ty, a może sobie weźmiemy do domu takiego jeżyka?
No. Bo to jest ten, który się nas boi. A ten się nie boi. No.
Jaja. Jaja. Bite.
<laughs>